Sensem życia kobiety, czyli też tożsamość, to jest piękno, miłość i takie rzeczy. Więc jeżeli jej zapewnisz to, bo ona wyszła za ciebie właśnie mając taką nadzieję, że ona będzie, że ona po prostu będzie centrum twojego świata. Centrum. Tak, że córki są pięć kilometrów za nią, ona jest zawsze w centrum, ona jest najważniejsza, jest najpiękniejsza, jest najmądrzejsza, jej zdanie jest dla ciebie ważne, jej pomoc jest ważna i ona ma tożsamość. I ona nie potrzebuje więcej. Tyle potrzebuje kobieta. Mężczyzna potrzebuje jakby spełniać się zadaniowo, znaczy, że jest jakieś zadanie, on idzie, wykonuje i wszyscy mówią, o, ale dobrze zrobiłeś, nie? Ale jesteś mądry, nie? Ale wspaniale ci poszło, nie? Kobieta czuje się cudownie, kiedy, je, kiedy słyszy, że jest piękna, a mężczyzna czuje się cudownie, kiedy słyszy, że jest mądry, dzielny, męski. Jeżeli do tego dołożymy energię seksualną, czyli jest to wzajemne chcenie siebie, a nie zaspokajanie potrzeb swoich, że ja mam potrzebę i w zasadzie mógłby być ktokolwiek, kto zaspokoi moją potrzebę, jesteśmy